Okłamowywać. Ja się nie zgadzam. Pani jakieś tam manipulacje.
Dobry wieczór, znajdujemy się w sklepie. E, może bliżej podejdziemy i sprawdzimy, co my tu mamy. Dzień dobry.
Nie, no już.
Dzień dobry. E, czy pani może e, będzie mogła mi udostępnić pewną e, tutaj sprawę związaną z piwkiem?
Proszę bardzo.
E, czy pani poleci może jakiś tutaj towar szczególnie? Chodzi o taki e, najbardziej, wie pani, wyrafinowany. Ten, tak? Coś takiego. W takim razie poproszę może e, taki pan tutaj jeszcze obsługuje.
Tak, proszę.
Taki pan.
Słucham?
Czy może, czy może pan ma blondyneczkę ze sobą przy sobie?
No nie wiem.
Blondyneczkę. Co pan sądzi na temat blondyneczki? Taka markowa sprawa.
No nie podoba mi się pana blondyna.
Nie, nie, nie.
Są ładniejszą, poręczniejszą.
A może byśmy się jak gdyby e, e, porównali w tym momencie. A pani, pani może w, spokojnie jak gdyby tutaj e, podać mi to, co prosiłem.
Nie.
Piwko?
Tak, tak, oczywiście.
Jest to sklep, w którym codziennie przychodzę po zakupy. Oczywiście z tym kijem, jest on nieodłącznym elementem, podczas który ułatwia mi oczywiście kupowanie naj, naj, najbardziej podstawowych artykułów. Może zademonstruję Państwu, jak to mniej więcej wygląda. No, dobre, to było dobre. Proszę, ale proszę zachować odpowiednią pozycję, nie? Po prostu kij należy trzymać w ten sposób. Proszę podtrzymać.
To ja może rzucę.
Proszę, kij należy po prostu w, w ten sposób trzymać. Może być. Uwaga. Nie no, nie no, nie udało się. Jeszcze raz. Teraz coś tu, coś tu mi się plącze, w ogóle te, te kabelki, e, nie wiem, to są chyba elektryczne jabłka. Coś strasznego. Jeszcze raz może. Uwaga, zaraz muszę się przygotować, nie z tej strony. Uwaga. No to jedziemy. O nie, po prostu coś strasznego, jeszcze raz. E, falstart, jeszcze raz. Uwaga. Na sprę- to było jabłko na sprężynie, tak?
Umiejętność ładnego, przyjemnego jedzenia jest bardzo ważna w życiu codziennym. Jest w bardzo dobrym tonie umieć zachować się przy jedzeniu, jeść rozsądnie, nie szybko, ładnie. Jest to powiązane z charakterem człowieka. Człowiek dobrze wychowany zawsze je bardzo ładnie i umie zachować się przy stole. Zawsze robi to z gracją, wdziękiem i umie się po prostu zachować. Jest to powiązane z człowiekiem. Człowiek lubi jeść ładnie, umie się ładnie zachować. Jest to po prostu bon ton.
Dobre wychowanie to znaczy, że należy bić w mordę od razu, czy można jeszcze coś przedtem zrobić?
Nie no, zupełnie nie rozumiem, z czego takie pytanie wynika, no. Jest chyba oczywiste, że jest dobre, dobre wychowanie, nie polega na bicie w mordę od razu, nie?
Nie, oczywiście, że dobre wychowanie jest konieczne.
Czy dobre wychowanie jest potrzebne, czy należy od razu bić w mordę?
E, raczej nie. To znaczy nie należy bić w mordę.
Dobre wychowanie jest dzisiaj istotne, czy należy od razu bić w mordę?
Nie, dobre wychowanie powinno być. Szacunek dla każdego. Tylko młodzież nie ma w tej chwili szacunku, bo jeżeli człowiek starszy wsiądzie do pociągu, to mu nikt nie ustąpi miejsca ani w autobusie, ani w pociągu. Takie wychowanie ma młodzieży dzisiaj.
Dobrze jest bić od razu w mordę, czy później?
Ja myślę, że od razu. Zdecydowanie.
Czyli bonton niepotrzebny jest. Od razu można bić w mordę, czy można jeszcze poczekać?
Polacy nie, ma, nie znają czegoś takiego jak bonton.
Czy dobre wychowanie jest w ogóle potrzebne, czy można od razu tak bić w mordę?
Nie, no dlaczego od razu bić?
Znaczy od razu pierwszy cios i...
Nie, no bez przesady. Dobre wychowanie to dobre wychowanie. Po prostu.
Czy dobre wychowanie jest dzisiaj potrzebne, czy należy od razu agresją?
Raczej by się przydało.
Jak widać, jesteśmy bardzo dobrze wychowani. Jak widać, jesteśmy bardzo dobrze wychowani. Jak widać, jesteśmy bardzo dobrze wychowani.
Bonton jest ważny, ale następnym razem będę uczyła angielskiego. What is the dish of the house?
Yy, jak?
The dish of the house.
Nie. No, nie ma.
Something to eat.
Piwo jest. Piwo. Piwo.
Something, I want something to eat.
Tak, duże, małe? Dobrze.
W następnych odcinkach będę próbowała przybliżyć Państwu język angielski w użyciu codziennym.
To wie pan teraz, co to jest bonton. Oh.
Yeah, nineteen ninety-three, I'm back, motherfucker. This is Ice-T. Got my nigga Ice Cube in the motherfucking house. Yeah.
Lubię baseball, bo jest to fajna gra. Nie chodzi tu o agresję, lecz o miłość.